Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Paweł, a co to jest za auto? Ze mną jest Yoshelka i Ren.
Ja nie wiem, co to za auto i co z moimi oponami się stało.
Hello! Nie mogę.
Ehm... Przy okazji piętnaście procent rabatu z kodem PAVEL na wszystko w sklepie Genesis. Link i szczegóły w opisie. W tym odcinku do zdobycia są limitowane zimowe czapki z haftowanym napisem. Oglądaj odcinek uważnie, w filmie pojawi się hasło, które trzeba wpisać w komentarzu. Najszybsi zgarną nagrody. Mam łącznie dziewięćdziesiąt rzeczy do rozdania, także to nie ostatni giveaway. Szczegóły, dokładne zasady giveaway w opisie. Ogólnie robimy skill test ru-, ru-, Ruinerem dwa
Nie mogę się.
No zrujnowanym.
tysiące, który jest zrujnowany. <laughs>
Hejka w ogóle.
Nazwa Ruiner odpowiada Ruinerowi totalnie, ej.
Gdzie ty żeś pojechał?
Em, tędy tu? Dobra.
Tak się z-
Tutaj.
Ej, nawet, ej, koła mi się nawet nie kręcą, ale...
Bo nie wiedziałem.
Ale jadę, nie?
Ja nie wiem, co to jest, ja pływam, ja czuję się, jakbym był poduszkowcem.
Ej, no bez jaj!
Co to za auto?
Jak mamy zrobić skill test czymś takim?
Normalnie jak uwierzyłem, jak zobaczyłem, to nie mogłem uwierzyć w sumie, że to jest
Nie, to nawet nie ska-, to nie skacze. To jest, to jest, to nie jest ten Ruiner dwa tysiące, to jest zrujnowany Ruiner dwa tysiące.
Zaprzeczam. <chuckles> Ten Ruiner to jest chyba Ruiner po pożarze, po przejściach.
Paweł.
Nawet nie widać wgnieceń, jak już robimy wgniecenia.
Trzeba przeskoczyć, czemu zawsze jestem tym? Tam, tam.
Czekaj, tędy tu.
Trzeba.
Tędy, tędy.
Przepraszam, ja tu, ja tu z dzieckiem.
A ja... Ja jestem, y, staruszkiem.
Ja spodem przejdę. No przez... Przepraszam.
Przepraszam, proszę się przesunąć. Dziękuję. Musiałem spalić kapcia.
O, o, dobra, dobra.
Musiałam wam przemóc.
Co ty musiałaś? Co ty powiedziałaś?
Nie no, słuchajcie, to jest po prostu... Czegoś takiego jeszcze nie było. Te auta się ślizgają jak na wodzie.
No, taki
E,
Dosłownie.
poduszkowiec.
Nawet nie wiem, gdzie...
Teraz będzie fajnie.
Ja nie wiem, gdzie są, gdzie są koła, nie? W którym miejscu koła się kończą. Te, wiesz, takie fizyczne, te fizyczne, nie?
O, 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 a, a!
Po prostu.
bo coś ci się spadło.
O.
Możliwe.
Dobra.
Pływasz trochę chyba.
Ogólnie e, ten skill test jest takim, można powiedzieć, rozgrzewkowym skill testem do domyślnego, które chcę zrobić.
Co? Jakim? O nie.
Rozgrzewkowy.
Stary, ja jestem potężny na skill testach, mogę je przechodzić na pierwszej osobie.
E, rzekomo w ogóle ten skill test można przejść...
Aha.
Co jest grane? A, dobra.
Musisz tutaj, tam ten. On jest...
Dobra, dobra, ja myślałem, że to już przeskoczyć.
No prawie, że tak.
E, ale e, ogólnie muszę wam powiedzieć, że ten skill test ma pozytywne oceny raczej.
Rzekomo?
Raczej. No to jest najważniejsze.
E, i można go zrobić niby w siedem minut trzydzieści cztery sekundy. I to jest totalnie, to jest totalnie rozgrzewka przed e, innym skill testem, który ma dużo negatywnych ocen.
Chyba nie chcę.
Więc niewiele osób go przeszło.
O.
Slow motion.
Uff.
I będzie znacznie trudniejszy. A ten jest taki, można powiedzieć, yy, nie wiem, zobaczymy.
Co to za rozgrzewki? Co to kurde jest? Jakieś obiecanki? Rozgrzewki?
O rany, dobra.
Co na W F-ie jesteśmy, żeby rozgrzewki robić?
No tak, to jest taki W F, tylko w wersji G T A.
Kiedyś miałem, kiedyś miałem W F, który polegał na całogodzinnej rozgrzewce.
Okej. No, a później oczywiście po W F-ie był polski.
Yy, no,
Tak, najgorsze,
<laughs>
pamiętam też.
gdy W F jest na lekcjach pierwszych.
Tak, tak lekcje porobione, że...
Tak. Pierwszy W F, a później masz matematykę,
E,
Tak.
e, fizykę, geografię, biologię.
dostałem.
I później nauczycielka mówi, słuchajcie, nie siadajcie w pierwszych ławkach, jak jesteście po W F-ie, nie?
Bo śmierdzicie. <laughs>
Tak, i oczywiście brak dostępu do prysznicu.
Albo używajcie dezodorantów, bo wali od was jak, nie wiem.
Fajnie. Czemu mi tu zrobiliście pod to?
Ej, no czekaj, bo tutaj te auto to niestety...
Ja nie zrobiłem, ja jadę cały czas za tobą, ale jednak dalej.
Podtapiają mnie.
Oho. Oho.
Zawiesiłem się, ale jadę już przed siebie.
E, dobra, ogólnie to auto ma mega poślizg.
Bo bym nie spadł znowu w tym samym miejscu.
Więc... E,
<laughs>
więc tu jest... Uważajcie tam.
Ej, może po drodze odwiedzimy.
Ej, no bez jaj!
Może, może.
Znowu to samo.
Może po drodze odwiedzimy Los Custom. Los Santos Custom.
Żeby naprawić auto, nie?
No, przydałoby się, nie?
Uff.
Dobra.
Dlaczego robimy skill testa moim własnym osobistym autem?
Najgorsze to, że właśnie cały czas ja nie wiem, w którym miejscu są te kółka, nie?
Tego nie wiem. Ja po prostu robię na czuja w tym momencie, wiesz?
Musisz na czuja, tak, musisz mieć dobre wyczucie rytmu. Nie czuję rytmu, nie czuję rytmu.
No.
Najgorsze, że tutaj nie ma tego e, checkpointa.
Tak.
No nie ma checkpoint.
Tu nie ma.
I to jest takie śmieszne.
A tutaj łatwo się ześlizgnąć.
Tak, łatwo popełnić minimalistyczny błąd, który uruchamia katastrofę.
E, na przykład taki jak ja.
No. Ja właśnie na tym drugim się skułem.
Jest, dzięki temu jestem drugi.
<clears throat>
Dzięki, Yoshello.
Nie ma problemu.
<laughs>
O.
Ja nawet pierwszy. Już chwilę.
Dobra.
Paweł jedzie przede mną, więc nie jestem pierwszy.
Nie, nie, właśnie, ale tu się mega trzeba skupić, bo drobny, drobny błąd totalnie i...
No wiem, wiem, ale... Nie! Nie!
No właśnie.
I tam dalej checkpointa nie ma.
Walczę.
Ten checkpoint jest naprawdę daleko.
Walczę, żartowałem.
I teraz muszę wjechać tutaj niby.
Nie walczysz już?
Żartowałem.
Dobra, na szczęście to jest w miarę szerokie.
No, śmiechu warte było. Ale proszę mi nie podmywać.
Pytam, czy walczysz?
Bo rdza mnie zje. Już nie. Ja nie walczę.
I tu jeszcze pod kątem. Super.
Już rdza cię je.
Palę kapcia, ale mam auto do driftu, więc można.
Dobra, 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 dobra.
Na chillku sobie jeżdżę. Na drifcie.
Uff.
Tu się boję zatrzymywać, bo to auto ma...
Jeszcze trochę i pobijemy te siedem minut rekordu.
ma... O. Dobra, yy, złapałem checkpoint. Tak mi się wydaje,
Nie, nie.
że to był checkpoint. Nie, to był checkpoint, to nie był, to nie był ten, wskazówka.
Tak, chyba tak.
Bo czasami są takie wskazóweczki.
Tak, to znaczy, że trollololo jest.
O.
Trollololo.
Nie, to łatwo. Tutaj trzeba uważać z tym, z gazem. Nie, że, nie, że auto jest, nie, że auto jest na gaz, yy, ale w sensie, że po prostu jest bardzo takie zrywne.
No nie mów, że to samo zrobię teraz jeszcze, nie rób, driftuj, driftuj. Oh.
O, o, o.
Nie no, spadnę zaraz, nie spadnę.
Dobra.
Dobra, jednak spadnę, nie, tak.
Nie, na razie to jest, na razie to jest takie w miarę przyjemne i lightowe.
Próbuj ratować. Próbuj ratować.
<laughs>
Nie, chyba trochę jestem overthinker.
A tutaj co?
Nie rozumiem, że po prostej drodze i driftem sobie jadę.
A.
No bo to jest auto, które ma koła tak.
No, właśnie, właśnie mówię, że tutaj strasznie po prostu ma duży, mocny, mocny ten silnik ma.
Uh.
<chuckles> To jest jak te gruchoty znajdowane w różnych miejscach, które mają idealny silnik, ale z zewnątrz są takimi katastrofami.
No tak, w sumie to tak jest.
<laughs>
Dobra.
A wizualnie katastrofa, Armagedon.
I gdzie mam jechać? A, dobra. Zatrzymało mnie na szczęście.
Ma być lightowy skill test. No, no.
Nie, to jest, <laughs> to jest lightowy. <laughs> To naprawdę jest lightowy.
Ha.
Dlaczego dopiero tam jest?
A ja nie wiem, co ty wziąłeś jako drugie.
Dlaczego dopiero tam jest?
No niestety tam jest dopiero.
E, to znaczy, wiesz co, ja nie wiem, co tam jest, e, ale muszę ci powiedzieć, że patrząc po prostu po ilości pozytywnych ocen, to stwierdzam, że to musi być hardkorowe, skoro ludzie e, wpis...
Czemu bierzesz taki hardkorowy później?
ten... No bo to tak ma być.
Nie! Ty chcesz, żebyśmy się załamali?
Nie, chcę, żebyśmy się zesrali po prostu.
Ach.
Co?
Czemu jesteś taki wulgarny, powiedz mi, Paweł?
Czemu jesteś taki dziwny?
<laughs> Co?
Nie! Nie! Przed checkpointem!
<laughs> Nic nie mów, ja jestem teraz przed checkpointem, ręce mi chodzą jak nigdy. O, właśnie przed tym checkpointem, witam cię, Joszello.
Hej!
Dobra.
Siema. No ale to za pierwszym.
I tu w ogóle nie ma check...
Oby.
Ja nie mogę, cały czas bez checkpointa jadę.
No.
No ja nie wiem, ile to ma procent? <laughs>
E, wiesz co, to ma pięćdziesiąt chyba parę procent, procent pozytywnych ocen.
Nie, woda, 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 woda. Dobra, znikła, znikła. To wydaje się dużo.
U mnie była niżej.
No wydaje się to dość sporo, wydaje mi się.
Jak na skill test.
Jak na skill test tak, to jest sporo. Dobra.
Uh, uh, uh.
Mam checkpoint.
No ej, checkpointy, gdzie jesteście?
No
Właśnie, właśnie jest siedem minut
Istniejecie w tej grze?
właśnie, teraz możesz poczuć to, co ja przed chwilą.
trzydzieści cztery sekundy, czyli tyle, czyli rekord, rekord, rekord tego.
Już pobity, pobiliśmy.
Że przed checkpointem się wy wywróciłam.
Tego właściciela. Ale już widzę, że jest y, ostatni punkt i meta. Y, jako że nie robimy jeszcze tego i nie tworzyłem tego i ro- robię dopiero raz pierwszy, to i tak dobry czas.
Nie! Kurczę, tu do rogu. Dobra.
<laughs>
<laughs> Słyszałem, jak coś uderzyło w taflę wody.
Okej.
To moje marzenie.
A. To mi przykro, ja jeszcze nie spadłem, ale szukam rozpędu, bo nie wiedziałem, że tu trzeba do rogu.
Dobra.
Nie wiem, czy mi wystarczy.
Nie! Nie. Dobra.
A.
Ile tego jest?
Już nie wystarczy.
Ja cię kręcę!
Minimalnie, dobra.
Już mi się nie chce.
Ech. Czemu to nie koniec? What?
E, dobra, najgorsza rzecz chyba przed wami jest jeszcze.
Dobrze, pocieszaj, panie
Proszę bardzo.
Dobrze, sekund.
pocieszycielu. Dziękuję.
Proszę bardzo. O, ja już widzę metę.
Fajnie.
E, więc zrobiłem to minutę później niż e, właściciel map, niż, niż twórca mapki, który, tworzy, który tworzył tą mapkę.
Minutę później czy minutę wcześniej?
Później, później, później. Roller coaster. Ale slow motion.
Okej, e, dobra, dojechanie do mety też jednak nie będzie takie łatwe. <laughs> Nie.
Co ty mówisz? Jak to nie tędy, jak tędy?
Dobra, ja dojadę i będę obserwował, że wam podpowiadać, bo y, nie wiem, czy ogarniecie tam jedną rzecz taką.
Na pewno ją ogarniemy.
Nie, no na pewno ogarniecie.
Na pewno ogarniemy.
To ja jestem ogarnięty w ogarnianie. <laughs> Dobrze, że na tych kółkach, co się jedzie do góry, jest tak ojcu slow motion, bo inaczej to samemu by było ciężko to wyklikać.
Dobra. Dobra, dojechałem. E, dobra, moi drodzy, dojeżdżajcie do mety, dwudziesta pierwsza minuta.
Dawaj, trzy, cztery, dobra. Dojeżdżam, dojeżdżam.
Lecimy, wjeżdżajcie do mety, proszę bardzo. I lecimy kolejny skill test.
Chyba nawet nie trzeba było skakać.
Tylko muszę wam powiedzieć, że ja zastanawiam się teraz w takim razie, skoro to był łatwy skill test, co będzie na tym drugim?
No.
No i pora na drugi skill test. Ale on domyślnie jest w śniegu, o kurczę.
Śniegowy.
Zimno się zrobiło.
Śniegowy.
Tam nie było takiej opcji, żeby śnieg można było włączyć lub wyłączyć,
<laughs>
E?
więc domyślnie po prostu jest śnieg włączony. I nowy samochód Dorado, Brava, Bravado Dorado, tak?
Tak.
Chyba na to wychodzi, że tak. Przesuń się, Paweł.
Tak powiedziałem. Ja jestem Ren.
Spokojnie. To nie jest wyścig.
Ja do Pawła mówiłam, bo żółty był.
To nie wyścig, pamiętajcie.
Weź się, Paweł, upij w śniegu.
Dzięki. Tam, gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta.
<laughs>
<laughs>
Gdzie jest moja broń?
No, jakoś tak to, tak to się mówi.
On zawsze mnie spycha. Ja zawsze to wiem, ale zawsze ciężko coś z tym.
Dobra, proszę jechać ostrożnie, bo tu śnieżnie, zimno i w ogóle.
Jeszcze spadniesz, jeszcze spadniesz na jakimś etapie, który ja zrobię za pierwszym razem.
Grozisz mu?
Nie, ja tylko przepowiadam przyszłość.
Tak, i obserwujcie, co jest. O, na przykład kolejny punkt Yoshelka, który tam właśnie widzę, to jest wskazówka. To nie jest checkpoint.
Ha? Ha, ja, ja.
Ten kolejny punkt to jest, nie jest, to nie jest checkpoint, pamiętajcie.
To kolejny punkt to jest checkpoint. Dobra, zapamiętałem.
No, żeby nie spaść.
Pamiętaj, żeby nie spaść, tak ładnie.
Ja... Pamiętaj, żeby nie spaść.
Pamiętaj, że jeśli jesteś za blisko słońca, to twoje pióra się stopią.
O, dobra.
To tylko pióro.
Czekaj, Ren, stój, zatrzymaj się, zatrzymaj się, poczekaj, muszę się rozpędzić teraz.
A Yoshelka to gdzie?
Prawdopodobnie.
Powiedziałabym ci gdzie, ale wiesz.
Haha, to znaczy, że z tyłu.
Eee. O, no i
O! Dobra.
to ja też. Ja śmiałem się z Joszelki.
No.
No trudno.
Dobra, tu jest checkpoint.
No, tak właśnie ci wyszło.
Ale kolejny to znowu jest wskazówka, to jest punkt. Masakra, ile tu jest troli porobionych.
Trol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 o.
Czyli od tego momentu już nie mogę spaść yy, i aż do tego momentu... Kurczę. Ej, to jest mega daleko.
No mówili, że trudny.
Mówię, że trudne, ale że łatwe.
No.
O! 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 Jest. <laughs> O nie. To jednak muszę się rozpędzić.
Tam trzeba skoczyć? Tam trzeba skoczyć.
Mnie się nie pytaj, tym bardziej też Joszelki, bo jej też tam nie ma.
No co to?
Masakra.
Aha. Jak niby to zrobić?
Dobra.
O, cześć.
No, pytam się, jak to zrobić.
Pocałuję ci auto.
I teraz pytanie, gdzie jest kolejny checkpoint?
Ja tam chyba za pierwszym razem.
Bo ja jeszcze checkpointa nie złapałem. A tu jest przyspieszacz.
Chyba było to, trzeba to zrobić za pierwszym razem Joszelka.
Chyba tak.
<laughs> Ej,
Fajnie.
Ej, bez jaj.
ale
I co teraz mam ten?
Eee,
Okej, dobra. Huh. Myślałem, że ba- bardzo daleko gdzieś skoczę.
bez kitu. Bez kitu! Mam na wyciągnięcie rąk ten punkt.
Dobra, teraz mam y, checkpoint.
nie można niestety wysiadać.
Nie można wysiadać, ale też nie mogę przeskoczyć barierki, która jest za wysoka. Więc level X D D.
No.
Zatwierdzam.
Czekaj, gdzie tu jest w ogóle? Gdzie tu mam jechać?
Co ty się pytasz, czy odpowiadasz?
Tędy? Nie wiem właśnie, bo tutaj wszystko jest zaśnieżone.
<laughs>
Obśnieżyli wszystko. Ej, sanki Mikołaja widzę! Nie! Dobra. Sanki, sanki Mikołaja, ale bez
Musisz chwilkę poczekać.
Jasne.
Mikołaja i rozbite.
Obserwuję tylko. Jednym okiem.
Dobra. Hopsa, hopsa, hopsa. Kurczę.
Eee.
Nie.
Dobra, a tu jest, dobra, tu jest checkpoint. No to sobie muszę się rozpędzić chyba.
Fajnie.
Okej. I wróciłem na ziemię.
No Joszelka, po prostu się nie możesz zatrzymywać.
No ja się, aha, w ogóle.
Ja się nie zatrzymywałem od momentu, jak tam czekałem na ciebie.
Checkpoint.
Hmm. Tylko trzeba mieć wszystko na prosto.
Trasę masz na prosto, jeszcze ty musisz na prosto.
Ja cię kręcę.
<laughs>
Którędy teraz?
A, wiem, to nie jest pocieszające.
A, tu na dół.
No.
Ale się staram. A to co za szyny?
Dobra, muszę się zrespić. Masakra. Ech. Dobra. No super. Jeszcze raz muszę się zrespić.
Jakaś imitacja szyny jest.
Super, Paweł, super.
Dobra, tu trzeba naprawdę wziąć rozpęd akurat.
No dobra. Dobra. Zupa z bobra smaczna jest. O widzisz, już tak udało ci się.
No.
Nie wiem.
Jest checkpoint.
Jak nie wiesz, jak widzę, że jedziesz przede mną?
Nie wiem.
A mi się udało, to tobie się nie udało.
Są dywany jakieś? Co to jest w ogóle?
To jest prosta logika. Nawet ja do tego filozofii nie muszę zaplątywać.
Ej, tu choinka, ej, choinka i kolejne sanie Mikołaja. Czy to jest dziurawe? Nie, to nie jest dziurawe.
Jak są dziurawe sanki Mikołaja, to znaczy, że ktoś ukradł prezent.
Nie, nie, chodzi mi o to, że po prostu widziałem po prostu coś takiego, że trzeba prze... No kurczę, dobra, nieważne.
Tak, zobaczymy to później.
W sensie dziurę, która nie jest dziurą, po której można przejechać kołem, więc gites.
Mhm. A ja widzę y, płotki, przez które nie są płotkami.
Hmm. No.
Okej, tylko teraz to nie był chyba checkpoint, tylko to był wskazówka, w którą stronę jechać.
To mnie skusiło do przyspieszenia, ale się nie wyrobiłem na zakręcie.
No i dziękuję.
Tak zwany kierunkowskaz.
Zrobiłaś to samo, rozumiem.
Tak. Bo tam chyba trzeba się rozpędzić, nie?
Dobra.
Aż tak miałem takie wrażenie na początku.
I nie trzeba?
Więc nie wiem, po prostu ja się rozpędziłem, ale straciłem kontrolę nad moim pojazdem.
Mam. Okej.
Ale szacuję sobie, że jednak trzeba mieć jakiś rozpęd.
Dobra, który ty? Okej.
Pytanie jak duży.
Okay. Ach, dupa!
Rozpędzam się.
No właśnie.
Dupa biskupa!
O, dobra, wystarczy taki normalny.
Dobra.
I normalne w miarę? Dobrze.
Dużo ci podpowiedziałem?
Dobra, prosto w szpital walę.
Mało.
Nie wal na szpitalu.
Walę ten szpital tutaj.
Dlatego wszystkie zamykają.
Okej, i co teraz? I fajnie, że są takie w ogóle strzałeczki porobione, które sobie wiszą po prostu. Wiesz, takie sprayem
To jest
Niewidzialne.
porobione.
całkiem okej, to jest całkiem okej. Żeby się można zorientować.
Też takiego czegoś jeszcze nie widziałem.
A jeszcze na białym tle.
Ale ogólnie to, to nie jest mapka od S I B, nie? To jest mapka od kogoś innego.
Prawda, zgadzam się <laughs> z tym.
Ja też muszę potwierdzić to.
Jestem skupiona bardzo.
Jesteś bardzo skupiona, czuję, czuję.
Dobra.
Yy, aha, dobra, to tędy chyba. No nie, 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 nie.
Kurczę, jest mnóstwo wskazówek, które jechać i słyszę, że jest niby ten, ale to nie jest checkpoint, nie?
To jest trololololo, lololo, lololo.
No.
<laughs>
Jest, mocno trollolo.
Aha. Aha, super.
Co tam się aha zrobiło?
No, yy, aha. No jak mam teraz tam wjechać? Muszę się cofnąć. A ile się muszę cofnąć? Zaraz sprawdzimy. Jak daleko?
Odpowiem ci tyle, ile trzeba, ziom.
A.
Yeah.
Grubo daleko.
Siema Ren. Co tam robisz?
Siema yoshella, a kieruję się do przodu.
No i spadłam!
Dobra, czyli czekajcie, teraz jakby to tam przeskoczyć. Bo to trzeba by...
A, każą mi tędy jechać, okej.
Trzeba by zrobić tak, że tu...
Także tu, także tam, także tak.
Nie no, ale bez jaj tego nie zrobię, tak?
Turi duri dams.
Czyli to chyba trzeba będzie na raz skoczyć i nie hamować i w ogóle...
Dobra.
Dawaj rakietę.
Dobra, cisnąłem się.
Dobrze!
Dzięki.
O to chodzi!
<laughs>
Dobrze! I z powrotem na ziemię!
Na ziemi? Ponad dobrze jest.
Czemu oni mi każą spadać?
Tak, wróciłem, wróciłem na ziemię.
Masakra. Dobra, co my tu mamy dalej? Tu gdzieś skoczyć.
Jadem, jadem. Ej, o co tu chodzi?
Mhm.
Teraz same checkpointy to mam.
Mhm.
Nie wiem, o co tu chodzi, ale po prostu przejechałem.
Jest masakra jakaś.
Okay.
Dobra, kierunkowskaz. Okej. Co my teraz tu mamy?
N P C się rozwijają.
Widzę, że... Czekaj, czy ja tutaj będę musiał też jeździć? Chyba tak, tutaj jeszcze nie byłem. Ja, mhm. Już to widzę.
Jeszcze nie wiem.
Gdzie, gdzie będę jechał.
Ogólnie całkiem spoko ten skill test. W sensie czuję się, jakbym robił coś innego niż zawsze na skill teście.
Zaraz, zaraz, że tutaj mam wjechać?
Troszkę tak. Odrobinę.
No.
Po płytach głównych, no dobra.
Dobra, nie, muszę się zrespić. Nie, czekaj, ja nie wiem, gdzie teraz... Dobra, jeszcze raz, respię się w
Tutaj, panie Pawle.
W sensie nie płytach głównych, Jeruna, co ja powiedziałam.
takim bądź razie.
Nie po
Tu.
Ja wiem.
płytach głównych, tylko po tych procesorach.
Aha, już wi- dobra, widzę.
O tym pomyślałam.
Prawie to samo.
Tu jest dróżka.
Prawie, ale totalnie różnica jest, jest diametralna.
Na obu możesz nagrywać, aha. <laughs>
Tak?
Dobra, tu jest dróżka i...
Tak.
Aha! Trzeba wskoczyć tam znowu teraz.
Ten, co opowiada, kurde, historię życia, ja nie wiem, o czym mówi, a potem nawet jak dojadę, to nie wiem, o czym mówi.
No.
Nie!
No chyba tak. <laughs>
Okej.
A się z siebie dar.
I teraz co? Którędy mam skoczyć? Tu, tędy?
Widziałem już tego checkpointa, wiesz, przed twarzą i nagle nie doskoczyłem.
Nie, tu jest. Czekaj, czekaj.
A więc zrobię to samo.
Nie, tędy nie przejadę, tak.
Się zaciekawiłem opowieściami od Pawła i tak jest właśnie.
A co z tą choinką tutaj?
Zaraz, a tu?
No nie, to się nawet blisko wydaje.
A, dobra, okej.
O Jeruna.
Jaką choinką to odwrócono?
A, znowu skok.
Ja nie wiem, trzeba to w koło przejechać po prostu.
No. Nie, ja przyjechałam przez to po prostu, a nie w koło.
Okej. Ja teraz też.
Także tam jest ukryta podłoga.
Ale widzę, że... Aha.
Dobra.
No dobra.
Chyba że ty robisz... Jesteś dalej?
Jednak się...
Jesteś dalej, dobra, nieważne.
Jestem dalej, jestem dalej, ale jest kolejna choinka i tak samo działa, tylko zasada jest taka, że trzeba być rozpędzonym jeszcze cały czas od tej choinki.
Dobra, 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 dobra.
Bo jest choinka, potem daszek i potem kolejna choinka i trzeba tam doskoczyć za pierwszym razem.
Mhm.
Wszystko naraz.
Pewnie by... Pewnie i tak tego nie ogarnę za pierwszym.
Okej. I tu.
O jeny. Uff.
Dobra, zaliczyłem punkt. W końcu dojechałem do tego.
A cieszę się, cieszę się twoim szczęściem, nie chwalę.
Ach. Najgorsze jest to, że te większość checkpointów jest po prostu na ziemi, tam na ulicy się normalnie przez nie przejeżdża.
Ogłaszam trzech radość.
To jest po prostu tak, tak wkurzające.
Trochę.
A, tędy mam... Aha, tu. Dobra, dobra. Tędy. Super.
O.
Co teraz przez basen mam przejechać? Super. Nie, jasne, jasne.
Dobra, się udało.
Dobra.
Jestem kolejnym etapowiczem. Ladies and gentlemen, znaczy panowie i panie. Idę tutaj.
Okay, jeszcze tutaj kawałek tędy trochę przejadę i teraz widzę, że tu i w lewo.
dwadzieścia jeden na trzydzieści trzy jestem, okej.
Teraz tędy.
Ja troszkę dalej.
O, jestem na placu budowy.
O, widzę cię, siema.
E?
Siema, ziom, tam.
E? <laughs> E?
Hu? Uh, uh, e, e,
O, proszę państwa, dojeżdżam do mety.
a. Proszę państwa. Co ty mówisz?
Dojeżdżam, wjeżdżam w metę.
Co ty mówisz?
Ale jak to trzeba...
Jest, jest.
Nie mów mi, że to trzeba było tak zrobić.
Dobra, Yoshelka, łap tutaj ten punkt czy coś i macie metę.
Eee, o.
No bardzo.
Ren, obudź się, meta. Wjeżdżacie.
No dobra, muszę wjechać.
Go do mety.
Ej, nie, ja chcę być drugi. O ty.
<laughs> Dobra, moi drodzy, udało się.
Ty, ty nie powiem co.
<laughs> Tak, tak.
Eee, także tym
<laughs> Tam się
O, tam spadłem.
symbolicznym akcentem
cofasz jeszcze.
<laughs> To ty byłaś.
kończymy ten odcinek. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, pa pa.
Ty! Nie!
O, teraz ja.
Co ja robię?
A.
Pa, pa, do następnego.
<laughs> Na razie.
That money clip us now, the new nine looks like. Whoa, upgrade her diamonds, now her girlfriends are like. Whoa, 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 whoa.